Hej, dzisiaj u mnie w newsach. Player housing w WoWie będzie dla wszystkich. Forza 6 powstaje, a z kolei gry z serii Total War trafiły do chmury Nvidii. To i więcej w moim materiale. Zapraszam, tu Bolko7. Forza 6 powstaje, przynajmniej takie plotki głosi znany leaker od Microsoftu Nate the Hate. Według niego podczas targów w Tokio na koniec września dostaniemy zwiastun zapowiadający tą grę. Co ważne, tytuł będzie odbywał się również w Japonii. Jest to dobra informacja dla fanów, ponieważ w ostatnich tygodniach, miesiącach mieliśmy bardziej sceptyczne informacje co do istnienia całej serii. Po masowych zwolnieniach w Microsoftie wiele osób przewidywało, że Forza zostanie ubita. Microsoft wydał oświadczenie na Xie mówiące o tym, że mają zamiar wspierać tą serię, ale tylko tytuły, które już powstały, nie mówili nic o przyszłości. A tu taka niespodzianka. Moje pytanie i też moja ciekawość wiążąca się z tym tytułem przede wszystkim wynika z tego faktu, że nie wiem, co dostaniemy. Czy to będzie to, nad czym pracowało studio przed zwolnieniami, a Microsoft wydaje tą grę tylko po to, żeby odzyskać trochę kapitału, czy też rzeczywiście ma zamiar wspierać Forza 6, rozbudowywać ją, a w przyszłości dawać ciekawe aktualizacje? Nie wiem. Wszystko okaże się pewnie w przyszłym roku, bo zapowiedź dopiero na koniec września, więc premiera grudzień albo przyszły rok ogólnie zakładam i w ten czas odpowiedzi na te pytania dostanę. Dajcie znać, czy wy jesteście również ciekawi, czy dostaniemy gniota, czy może pełnoprawny, dobry tytuł. Player housing w WoWie wydaje się być nie tyle rewolucją, ale ewolucją wszystkich dobrych pomysłów, które MMORPG i nie tylko miały na ten temat przez lata. Tutaj trzeba powiedzieć wprost, Blizzard wrócił trochę do korzeni swojego istnienia, czyli zajebał za przeproszeniem dobre pomysły z innych gier, doszlifował je i wydaje jako swoje. Nie jest w tym nic złego, ponieważ większość gier robi podobnie, ale jakoś zawsze im brakowało to do poziomu Blizzarda. Tutaj mamy przykład, gdzie jeszcze można powiedzieć, że stary Blizzard żyje. Jest to trochę smutne, że mówimy o player housingu jako tym elemencie żywym dawnego Blizza, no ale tak jest jak jest. Niezależnie od tego, dobra informacja wypłynęła z Gamescomu i naprawdę ciekawa dla osób grających w WoWa, ponieważ dostaniecie dostęp do player housingu jeszcze przed wydaniem Midnightu. Co prawda nie będzie to pełen dostęp, nie będziecie mieli dostęp do wszystkiego, ale w patchu, który poprzedza wydanie dodatku, tak jak zawsze niektóre elementy z dodatku, czy też elementy, które reklamują, będą pokazane wcześniej. I tu mamy właśnie z tym do czynienia. Co za tym idzie, zanim kupicie dodatek, będziecie mogli już w grze przetestować tuż przed wydaniem, czy warto wydawać kasę na ten element.
Jest to dobra opcja reklamowa, a przede wszystkim dobra dla całego rynku MMORPG-owego, ponieważ jeżeli Blizzard ustanowi naprawdę nowy standard player housingu, zakładam, że inne MMORPG będą próbowały kopiować to od nich. I dobrze, tak jak mówiłem, nie ma nic złego w kopiowaniu tego, jeżeli ktoś coś zrobił, a wy jesteście w stanie zrobić to lepiej. Miejmy nadzieję tylko, że kopij wklej nie zakończy się na tym, że wszystkie MMORPG znowu będą do siebie podobne pod jakimś względem. Atak klonów na GeForce Now. Podczas Gamescomu Nvidia pokazała, o jakie tytuły ich usługa streamowania gier rozszerza się i w większości według mnie to jest jeden tytuł tylko w innych wersjach klonowych. A mówię tutaj o serii Total War, ponieważ od sierpnia, de facto od 20, około 20, możecie na GeForce Now grać w Shoguna 2, Rome Remastered, Pharaoh Dynasty, Empire Definitive Edition, Napoleon Definitive Edition, Troja, Attila czy Medieval 2. Wszystko poprzedzone Total War. Tak naprawdę jest to według mnie jedna gra, tylko zmieniona data historyczna, kiedy dany tytuł odbywa się, lub też zmieniona informacja, czy to jest fantasy albo sci-fi. Na koniec dnia cała seria Total War troszeczkę mi się zmyła w jedną całość i nie bardzo się mam z czego cieszyć. Za to na pewno będą się cieszyć ludzie od Nvidii, ponieważ powoli i systematycznie coraz więcej gier na ich platformie streamingowej się pojawia, a do tego, co jest ważne, platforma rośnie jako jedna z niewielu. Zakładamy, że za jakąś dekadę albo dwie streaming gier będzie jedną z najbardziej popularnych form rozrywki, jeżeli chodzi o świat gamingu. Pecety i konsole kiedyś będą musiały temu stawić czoło i zakładam, że Nvidia wygra, ponieważ zawsze z graczami wygrywa. Do tej pory zieloni nie ponieśli porażki, mimo że wydają masę gniotów, jeżeli chodzi o karty graficzne. Sony, a bardziej prezes PlayStation Herman Hulst odkręca porażkę Concordu. Twierdzi, że dobrze, że ponieśli porażkę za 400 milionów dolarów, ponieważ nauczyła ich, że muszą kontrolować budżety i patrzeć deweloperom na ręce, by ci nie wydawali gniotów. Tyle, że mam problem z tym stwierdzeniem, ponieważ poza tym, że to jest PR-owa gadka, to jest coś innego, co mnie drażni. Gameplayowo, czy też deweloperzy nie zawiedli przy Concordzie. Tak, nie była to dobra gra, była nudna. Postacie, design był nudny, ale to nie był jej największy problem. Wbrew temu, co internet by chciał powiedzieć, że Concord był absolutnym gniotem gameplayowo, to jest nieprawda. Gra działała, działała dobrze, tyle, że nie oferowała nic ciekawego gameplayem, była po prostu średniakiem. Problem Concordu wywodził się z tego, że deweloperzy postanowili sobie Określić swoich klientów jako złych ludzi. De facto nie możemy zapomnieć tego, że ci deweloperzy, jak i osoby wokół studia odpowiedzialnego za Concord stwierdzili, że gracze są toksyczni, że gry tworzone dla facetów są toksyczne. A to, że klienci ich gry będą w 90% mężczyznami, nie zaświeciło im, dopóty studio nie zostało zamknięte. Bo prawda jest taka, że graczami w większości ciągle są mężczyźni. Jeżeli chcecie odnieść sukces i wydać na jakiś tytuł 400 milionów, musicie do mężczyzn coś zrobić. Puścić oko, stworzyć postać, która będzie dla nich ciekawa lub też chociaż będą mogli tworzyć fantazję na podstawie tej postaci. Ja wiem, może i to jest ohydne, ale na koniec dnia to jest biznes. Jeżeli wybieracie drogę moralności, wybieracie drogę woke'u, to nie dziwcie się, że większość społeczeństwa na was patrzy dziwnie. A taka też ciekawostka dla samych deweloperów. Wiecie, że kobiety też lubią patrzeć na ładne postacie, nie tylko mężczyźni? Szokujące. I to nie jest tak, że nie zgadzam się z tworzeniem gier typu Concord. Można je tworzyć jak najbardziej, ale nie oczekujcie sukcesu komercyjnego. Wynika to z takiego faktu, że jeżeli tworzycie grę, którą będzie wspierało 1% ludzi, a 90 parę będzie przeciwnych, to nie kupi waszego tytułu. Jest to proste i logiczne. Jeżeli tego deweloperzy nie zrozumią, to niezależnie jak bardzo będzie Sony patrzyło im na ręce, to pan w krawacie nigdy nie zrozumie gameplayu w grze, że jest nudny, ponieważ on nie grywa w gry, a osoba do niego mówiąca wmówi mu co chce i dostaniemy Concord 2.0, aka maraton. Aczkolwiek tutaj jest jeszcze szansa, że gra będzie ok. Przekonamy się za parę miesięcy. Gdy Sony odwala manianę, to Nintendo pokazuje, że wie, jak przyciągnąć najmłodszą widownię do siebie, wydając na YouTube serię It's-Me-Mario. Seria filmów na YouTube jest skierowana przede wszystkim do najmłodszych i prowadzi ją oczywiście nasz ulubiony hydraulik. Co ważne, wiele osób łączy tą serię z 40-leciem tej maskotki, czy też głównego bohatera gier Nintendo, ale również ja łączę to z faktem takim, że przez ostatnie lata, mimo że Nintendo odnosi naprawdę duże sukcesy, to ma problem z przyciągnięciem najmłodszej widowni do swoich tytułów, a wynika to w dużej mierze z faktu takiego, że wielu fanów Nintendo obecnie już ma powyżej 20 lat. Co za tym idzie, czas najwyższy wrócić do korzeni i po prostu skierować reklamy, jak i też więcej kontentu reklamowego do właśnie widowni poniżej 10 roku życia, by po prostu oni też stali się uzależnieni od hydraulika i innych gier z japońskiej korporacji.
Żeby nie było tak różowo, pogadajmy o problemach Nintendo Switch 2 z wydajnością. Jak wiecie, Elden Ring na Switchu nie chodzi dobrze. Switchu 2 oczywiście tutaj mówię. Ale nie jest jedyną grą z problemami z wydajnością. Nowe Borderlandsy, parę innych gier również zanotowało potężne problemy z działaniem na tej konsoli. A problemem jest de facto samo Nintendo. Według plotki, która wyszła z Gamescomu, Nintendo nie dostarczyło wystarczająco dużo devkitów do deweloperów, by ci mogli spokojnie tworzyć na Switcha 2. A co ciekawe, odpowiedź korporacji japońskiej na te zarzuty była do tych studii taka. Twórzcie gry na Switcha 1, bo Switch 2 je obsługuje. Jest to nie tylko chamskie, durne, ale też aroganckie i bardzo, bardzo podobne do Nintendo, które przez lata ignorowało, a wręcz rzucało kłody pod nogi deweloperom trzecim, gdy ci chcieli tworzyć gry na ich platformę. Jest to nic nowego dla osób, które tworzą na jakieś konsole Nintendo, ale fakt, że From Software, który obecnie jest chyba uważany po Rockstarze za najlepsze studio na świecie, przynajmniej tak mi się wydaje, to jest moja opinia, nie mógł dostać wystarczająco dużo devkitów, jest przerażające, ponieważ Elden Ring jest tytułem, który jak się pojawi na Switchu 2, może się sprzedać w milionach egzemplarzy. Jeżeli ta gra będzie chodziła fatalnie w jakimkolwiek trybie, to powiem szczerze, nie zdziwię się, jak From Software nigdy więcej nie wyda żadnej gry na ten sprzęt. Z drugiej strony trzeba przyznać CD Projektowi Red nagrodę za tak dobrą optymalizację Cyberpunka na Switcha 2, ponieważ on chodzi zajebiście, a Elden Ring jakoś nie może. Zostawmy na chwilę Nintendo i przerzućmy się do Microsoftu oraz posiadaczy konsol Xbox Series X jak i S, ponieważ właśnie dzisiaj premierę na tych sprzętach ma Helldivers 2. I jest to bardzo dobra premiera, ponieważ tytuł jest naprawdę fantastyczny. Już od ponad roku ta gra święci przede wszystkim triumfy, aczkolwiek miała kilka wpadek, tyle że trzeba powiedzieć wprost, nie wszystkie, jeżeli większość z nich nie była spowodowana przez deweloperów, czyli studio Arrowhead. Sony po prostu im mocno mąciło. Ale pomijając te wpadki, ta gra przez swój cykl życia do tej pory pokazała wyraźnie, jak budować hype, jak wspierać gry, jak zarządzać graczami i jak z nimi współpracować, by tytuł był ciągle popularnym i było o nim głośno w świecie gamingu. Gratulacje! A gracze Xboxowi powinni się przygotować, by poświęcić swoje życie w obronie Ziemi. A na koniec Pokémon Go, który 15 października podnosi level cap z 50 levelu do 80.
Gratulacje, niektóre osoby na pewno z tego powodu się ucieszą. Ja osobiście kiedyś przez parę godzin próbowałem zostać trenerem Pokémon Go, ale moja żona szybko mi powiedziała, że nie ma na to szans, by ona ze mną chodziła po mieście, jak ja próbuję łapać Pokémony. Nie wiem, czy to była dobra decyzja, że jej posłuchałem, ale przynajmniej jestem ciągle żonaty. I na dzisiaj to wszystko. Jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie suba, lajka, komentarz, podbicie. Bye bye.